Witam serdecznie wszystkich przybyłych na uroczystości gminne upamiętniające 232. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Rozpoczęliśmy od odśpiewania hymnu państwowego, podczas którego nastąpiło podniesienie flagi państwowej na maszt. Podniesienia flagi państwowej dokonał poczet flagowy z zespołu szkół w Żegocinie, klasa Straży Granicznej. Maszt z flagą Rzeczypospolitej Polskiej został sfinalizowany w 2022 roku w ramach projektu Pod Biało-Czerwoną, pod honorowym patronatem prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Inwestycja została zlokalizowana w miejscu godnym do upamiętniania świąt państwowych i innych wydarzeń rocznicowych i historycznych. Umieszczenie flagi na maszcie w tym wyjątkowym miejscu to dowód na to, jak ważne są symbole narodowe w życiu Polaków.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Żegocina. W polskiej tradycji 3 maj jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania. Dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Dlaczego tak ją postrzegamy? Ponieważ symbolizuje ona oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenie rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Warto, aby dzisiaj naszej wspólnej, patriotycznej radości z osiągnięć naszych przodków towarzyszyła refleksja nad współczesnością, nad polską rzeczywistością, nad ustrojem naszego państwa, określonym przez Konstytucję z 1997 roku.
Współczesna konstytucja z pewnością nie jest wolna od mankamentów. Dla nas jednak, polskich obywateli stojących tutaj, przed Urzędem Gminy w Żegocinie, obok nowo powstałego masztu flagowego, tu i teraz, to ona jest najważniejsza. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować księdzu proboszczowi Bogusławowi Pasierbowi, księdzu Rafałowi i księdzu Piotrowi za mszę w intencji ojczyzny. Dziękuję wszystkim przybyłym pocztom sztandarowym. Bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu Rady Gminy w Żegocinie, pani sekretarz, panu radnemu powiatowemu, pani dyrektor Centrum Kultury, wszystkim dyrektorom szkół, nauczycielom, wszystkim mieszkańcom przybyłym na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, w tych strugach deszczu życzę wszystkim miłego świętowania. Dziękuję.
Na tym zakończyliśmy dzisiejsze uroczystości. Dziękuję Państwu za uwagę.
Pododdziały baczność. Pododdziały spocznij. W miejscu rozejść.